Dzień dobry, witamy Szanowni Państwo serdecznie na naszej konferencji prasowej. Ze mną jest pani radna Małgorzata Wilkos oraz pan przewodniczący Michał Nowak. Chcieliśmy poruszyć bardzo istotną kwestię, która pojawiła się i stała się tematem w ostatnich kilku dniach, a mianowicie dotyczy to inwestycji budowy stadionu przy ulicy Północnej i związanych z tym różnego rodzaju sprawami dotyczącymi chociażby kwestii uzyskania przez Odrę w przyszłości licencji do gry w Ekstraklasie. Jak wiemy, aspiracją i ambicją Odry od lat jest to, żeby zagrać w Ekstraklasie, polskiej Ekstraklasie, czyli w grupie czołowych polskich zespołów. I konieczne jest tutaj pewne warunki do spełnienia. Jest ten aspekt sportowy oczywiście, który dotyczy tego, żeby po prostu dostać się do gry w Ekstraklasie, czyli mieć odpowiednie wyniki sportowe. Ten początek sezonu daje rzeczywiście nadzieję na to, że może być to sezon przełomowy. Natomiast z drugiej strony jest ten warunek dotyczący uzyskania licencji do gry w Ekstraklasie, czyli de facto warunki infrastrukturalne. I rzeczywiście dzisiaj mamy już tą inwestycję przy ulicy Północnej, inwestycję za prawie 200 milionów złotych i okazuje się, że pomimo tego, że przedstawiane to było, że to jest ten warunek niezbędny do tego, żeby Odra mogła w przyszłości grać w Ekstraklasie, to jednak okazuje się ku naprawdę zdziwieniu wielu osób, no nie jest to tak, że Odra w przyszłości będzie mogła zagrać w Ekstraklasie, bo konieczne jest jeszcze przecież odpowiednie zaplecze treningowe. Jak się okazuje, jednym z takich wymogów licencyjnych jest właśnie to, żeby było to zaplecze treningowe, żeby klub grający w Ekstraklasie miał dostęp do całorocznego boiska, czyli boiska de facto o odpowiednich wymiarach, odpowiedniej jakości i też boiska podgrzanego, z podgrzewaną murawą. Jak widzimy, tego ratusz nie zapewnił, tego nie widzimy w projekcie i jak słyszymy też niestety nie ma na to pomysłu.
Szanowni Państwo, ja doskonale pamiętam, jak jeszcze na etapie pomysłu budowy stadionu, nie projektu jeszcze, ale pomysłu, pojawiały się różnego rodzaju wizualizacje i pamiętam taką wizualizację, gdzie był pośrodku stadion, a wokół był cały kompleks sportowy. I tam były boiska ze sztuczną murawą, z podgrzewaną murawą, boiska treningowe dla dzieci, bo tam też wszystkie szkółki Odry miały trenować. Nawet korty tenisowe były w tym kompleksie sportowym. A co widzimy dzisiaj? Dzisiaj jest zbudowany jeden obiekt. Jeden obiekt, jedna murawa, oczywiście podgrzewana, obiekt ogrzewany, ale to jest daleko niewystarczająco do tego, aby ewentualnie Odra mogła grać w ekstraklasie piłkarskiej. I uważamy, że to jest właśnie ten moment, jeszcze półtora roku mniej więcej ta inwestycja będzie trwać, żeby ktoś się nad tą inwestycją pochylił i naprawił ten błąd, dlatego że Za chwilę będziemy mieli do czynienia z kolejną taką inwestycją w Opolu, jak na przykład centra przesiadkowe, że pomysł jest, inwestycja jest, tylko okazuje się, że jakby nie jest ona kompletna, nie jest ona pełna i nie spełnia swojego zadania. No chyba że jest tak, że prezydent Opola uważa, że Odra nie ma potencjału na grę w Ekstralidze i buduje stadion na potrzeby pierwszej ligi, bo na potrzeby pierwszej ligi ten stadion jest wystarczający. Tak jak stadion na Oleskiej nie jest wystarczający, bo nie ma podgrzewanej murawy, tak ten na Północnej będzie ok. Natomiast na potrzeby Ekstraklasy nie, dlatego że w Opolu nie ma innego boiska z podgrzewaną murawą, a Odra Opole w sezonie jesienno-zimowym musi grać poza miastem. W tym roku w Bełchatowie będzie grała.
Szanowni Państwo, chcielibyśmy spojrzeć troszeczkę szerzej też na ten kontekst zarządzania miastem przez prezydenta Wiśniewskiego. <clears throat> Zwróćmy uwagę na to, na co też wskazała pani radna, centra przesiadkowe. Tak? Budujemy za setki, za dziesiątki milionów złotych centra przesiadkowe, które świecą pustkami. Budujemy stadion, który miał umożliwić start Odrze w Ekstraklasie. Nie będzie takiej możliwości. To właśnie pokazuje, jak zarządza prezydent naszym miastem. My naprawdę gorąco wierzymy i będziemy kibicowali, aby Odra jednak awansowała do tej Ekstraklasy. I jako klub radnych Prawa i Sprawiedliwości na najbliższej sesji złożymy takie zapytanie w sprawach bieżących i będziemy próbowali rozmawiać z panem prezydentem, ale nie po to, żeby przerzucać się odpowiedzialnością i winą, tylko żeby wypracować jakieś rozwiązanie, które w przyszłości umożliwią jednak, daj Panie Boże, start Odry w Ekstraklasie. Mam nadzieję, że pan prezydent tutaj nie będzie jak zwykle politykował i wszystko na tory polityczne sprowadzał, tylko usiądziemy do merytorycznej rozmowy, wypracujemy jakieś rozwiązania. Rada na pewno się przychyli, więc myślę, że takie rozwiązanie byłoby naprawdę celowe.
Warto, Szanowni Państwo, dodać, że dzisiaj też ani w Opolu samym, ani też w najbliższej okolicy nie ma przesadnie alternatywy. To znaczy oczywiście zawsze jest możliwe, że klub może wynająć jakąś infrastrukturę i wskazać ją jako infrastrukturę, którą będzie użytkował i być może wtedy PZPN taką licencję by udzielił. Ale Szanowni Państwo, w najbliższej okolicy ani samym Opolu nie ma takiej infrastruktury. Czyli co, Odra miałaby się tułać po boiskach w Katowicach, czy gdzieś na Śląsku, czy we Wrocławiu po to, żeby móc trenować, a przecież te treningi odbywają się właściwie codziennie, czasem kilka razy dziennie nawet. W związku z czym no, apelujemy do pana prezydenta o to, żeby jednak nad tą kwestią się pochylić, podejść do tej inwestycji poważnie, bo to, co mówi pani radna i pan przewodniczący. Niestety po raz kolejny mamy do czynienia z taką sytuacją, że wydajemy na coś miliony, czy setki milionów niemalże i okazujemy się, że nie jest to do końca funkcjonalne. Podobnie właśnie z centrami przesiadkowymi. Pan prezydent mówi, że dobrze nazwaliśmy to centrami przesiadkowymi, bo na parkingi nie dostalibyśmy z pieniędzy unijnych, ale to nie są Pieniądze czysto unijne, przecież to jest wkład własny miasta Opola również i to są też dziesiątki milionów złotych, pod które miasto Opole przecież bierze kredyt z Europejskiego Banku Inwestycyjnego, czyli pan prezydent zadłuża miasto i mieszkańców jednocześnie pod te inwestycje. A zatem oczekujemy, że skoro wydaje się tak grube setki milionów złotych, to te inwestycje będą kompleksowe, będą pełne i te inwestycje będą funkcjonalne. A mamy niestety do czynienia z sytuacją po raz kolejny niestety, w której no jednak jest zupełnie inaczej. Tak? Mamy pieniądze wydane, wstęgi przecięte przez pana prezydenta i co chwilę, prawda, i tam kolejka jest coraz dłuższa do przecięcia tych wstęg.
Za chwilę.
Już te wstęgi są nieco za krótkie nawet, mam czasem wrażenie, ale jednak no, okazuje się, że po przecięciu wstęgi te obiekty świecą pustkami, nie spełniają swojej roli i mamy po prostu obawy, że w przypadku stadionu może być podobna sytuacja. Mało tego, może być sytuacja nomen omen podbramkowa, bo awans przecież może być niemalże co rok jakiś się zdarzyć, tak? I Odra w tym sezonie może awansować. A to nie są obiekty, które powstają z dnia na dzień. To trzeba mieć też plan, dokumentację, miejsce i pomysł przede wszystkim, a mam wrażenie, że dzisiaj nawet takiego pomysłu nie ma, nie ma takiej dyskusji też na poziomie Rady Miasta i dlatego też pan przewodniczący tutaj zwróci się właśnie z tymi pytaniami bieżącymi po to, żeby też niejako tego rodzaju dyskusję na sesji Rady Miasta i wśród radnych i w zarządzie miasta wywołać po prostu.
Ja jeszcze tylko dodam, że te wizualizacje, o których ja mówiłam, one naprawdę były, je można odszukać. I pytanie jest takie, dlaczego z tego zrezygnowaliśmy? Bo to z jednej strony miał być szerszy obiekt, jakby bardziej funkcjonalny, również dla młodzieży, to wszystko, co miało wokół stadionu powstać, a po drugie okazuje się, że to nie tylko jest bardziej funkcjonalne, ale to jest teraz warunek niezbędny po prostu do tego, żeby ten stadion swoją rolę spełnił. Pytanie jest, dlaczego zrezygnowano z pomysłu i z projektu, który był już przygotowany?